Mariusz Olkiewicz, InTheCage.pl. Witamy serdecznie widzów i słuchaczy, a dzisiaj ze mną Filip Bątkowski, witam.
Cześć, witam wszystkich.
Filip, no generalnie jak umawialiśmy się na pierwszy wywiad jakiś czas temu, jak jeszcze krążyłeś między Śląskiem a Mazowszem, no to zupełnie o czym innym mieliśmy rozmawiać i drastycznie, diametralnie i tak dalej, i tak dalej zmienił się charakter rozmowy, ale ja bym właśnie chciał wrócić do tamtych chwil, do tamtych momentów. Byliście, jeżeli, no tak, pierwszą galą odwołaną chyba TFL zrobił w sobotę, wy mieliście mieć galę w piątek i tak naprawdę o waszą galę była największa walka, wasza gala wisiała na włosku, już te wszystkie inne później nie miały, Slugfest przed wami się odwołał, więc było wiadomo, że no później był już KSW FEN, no ale to tak naprawdę walka była o was. Powiedz mi, jak mało zabrakło, aby się udało?
Zabrakło równo 3 dni, żeby się udało, bo jakby w kwestii zrobienia czegokolwiek, żeby ta gala mogła się odbyć, to nie mogliśmy nic zrobić. A mówię, zabrakło 3 dni. Paradoksalnie ta gala miała się odbywać dużo wcześniej. Początkowo w Łomży, gdzie później jakimś cudem zawitał Tomasz Babiloński. Później też miała być w tym tygodniu co TFL, czyli tydzień wcześniej niż ostateczny termin. Natomiast ten termin też był zarezerwowany w telewizji dla Babylon MMA. On ten termin zwolnił, a my już w tym momencie zabukowaliśmy ten termin nowy, więc mówię, dwa takie niefortunne przypadki, że ta gala była dwukrotnie, jakby można powiedzieć, przesuwana i przesunęła się o te 3 dni za długo i niestety nie mogła się odbyć.
Powiedz mi w takim wypadku, bo wiesz, w momencie, kiedy wy się odwoływaliście i generalnie to wszystko wrzało, te tematy i tak naprawdę, no było mnóstwo dezinformacji tak naprawdę, to też do dzisiaj trochę trwa w różnych kwestiach, jeżeli chodzi oczywiście o to, co się dzieje na świecie, ale tu chodziło, jakby było takie przepychanki liczbowe i czy faktycznie jest taka opcja, czy była taka opcja teraz tak naprawdę, żebyście zrobili tę galę na 299 osób i to byłoby legalne i to by się dało zrobić. Żeby nie miała statusu imprezy masowej. O.
Musiałbym zerknąć w końcu w te dokumenty, które dostałem z Urzędu Marszałkowskiego wtedy. Pamiętam, kurczę, nie mam teraz, a może mam na drugim komputerze. W każdym razie dostałem pismo z Urzędu Marszałkowskiego, żeby nie robić tej imprezy. Nie pamiętam, czy tam była podana liczba ludzi, że to może być impreza niemasowa.
Ale nawet jeżeli taka liczba by była podana, w sensie gdyby był warunek, że mogę zrobić imprezę pod warunkiem, że nie będzie to impreza masowa, czyli będzie liczyła 299 osób, to nie wyobrażam sobie przede wszystkim dźwignięcia tego finansowo, że ta strata w postaci ponad 1000 biletów, szczególnie, że była to wyprzedana cała hala na tym Śląsku, na 3 dni przed imprezą zostało 50 biletów. No, nie udźwignąłem tego finansowo po prostu, żeby te bilety oddać i zrobić imprezę na 300 osób, bo nasz budżet stanowi zarobek z biletów i sponsoring, tak? Więc to są jakby dwie największe składowe. Tutaj miasto nie partycypowało, nie dorzucało się do tej gali, więc no bez tego po prostu bym nie był w stanie tego zorganizować. Znaczy byłbym w stanie zorganizować, ale miałbym duże plecy na tym po prostu, więc to było nierealne.
Mhm. Czyli po prostu w teorii była taka opcja, ale w praktyce się to nie opłacało.
To, czy była w teorii, to zaraz Ci odpowiem, bo odpalę sobie w międzyczasie dokładnie ten dokument, który dostałem. Natomiast, no mówię, w praktyce to na pewno było nierealne.
Mhm. Powiedz mi jeszcze jedną ważną rzecz tak naprawdę, bo czy jak sponsorzy za to wszystko zareagowali, bo no w momencie, kiedy wy się odwoływaliście, no to jeszcze nic nie było wiadomo. W sensie żadna z firm, która was sponsorowała, nie wiedziała, czy ona będzie odcięta na miesiąc, 2 miesiące, pół roku, czy będzie miała spadki. No tak naprawdę wszystko było jeszcze palcem po wodzie pisane i nikt nie wiedział, jak to wszystko się zakończy. Do dziś tak naprawdę też jeszcze nie wiemy, jak to wszystko będzie wyglądało finalnie, bo ja już słyszę o 2021 roku w ogóle i imprezach masowych, także w ogóle jakieś no, tragiczne wieści, jeśli miałoby się tak wydarzyć, ale to do tego, ten temat też nie na dziś i mam nadzieję, że na nigdy tak naprawdę. Więc powiedz, sponsorzy, czy udało się w ogóle jakkolwiek wykaraskać finansowo z tego eventu, czy niestety trzeba było dołożyć?
No, właśnie się wykaraskuję, że tak powiem, i <laughs> prowadzę sklep, który na szybko otworzyłem. Była tam duża strata finansowa. Faktycznie było to takim dużym testem, bo tak umowy w ogóle miałem tak skonstruowane, nigdy nie zakładałem takiego scenariusza, że coś może się wydarzyć i tak dalej. Ja w ogóle nigdy nie brałem zaliczek od sponsorów, bo jakoś tak nie potrzebowałem też i zawsze wychodzę też z założenia, że każdy i tak się w porządku zawsze finalnie zachowa względem nas. Jakieś takie mam przeświadczenie odnośnie świata, życia i ludzi, że zawsze wszystko będzie super pięknie i jak w bajce, natomiast życie pokazuje, że jest inaczej. Też było to takim dużym testem dla niektórych naszych partnerów biznesowych, jak się zachowają w obliczu nadciągającego kryzysu i jak się zachowają względem nas. No muszę powiedzieć, że nie wiem, czapki z głów na przykład dla sponsora tytularnego gali, firmy Minutor Energia, która No teraz nie montuje praktycznie instalacji fotowoltaicznych, bo ludzie nie inwestują w fotowoltaikę, a on mimo wszystko część środków zapłacił za tą galę. Natomiast to i tak nie była taka część, żeby pokryć wszystkie koszta, które już poniosłem. No ale mówię, zachował się bardzo ładnie, zapłacił, bo był zadowolony z tego, co robiliśmy w trakcie promocji eventu. Były trzy spotkania, dwa spotkania prasowe, media trening, spotkanie z zawodnikami, tam wszędzie ta firma była promowana. On był z tego zadowolony, zapłacił nam jakąś tam część środków, natomiast muszę powiedzieć, że była to w ogóle jedyna firma, która nam cokolwiek przelała, reszta stwierdziła, że nie było gali, więc nie ma pieniędzy i nie zapłacili. Stąd mówię, ta nasza strata, którą no, musiałem w jakiś tam sposób załatać. Natomiast wiele część rzeczy mam popłaconych w tym momencie i przejdą one na kolejną galę, tak jak nie wiem, zaliczka za światła, nasz grafik jest w jakimś tam niedużym stopniu opłacony. Kilka osób też, którym zapłaciłem, to już będzie miała tą robotę za sobą i będziemy mieli to z głowy przy kolejnym evencie, więc on będzie trochę tańszy po prostu.
Mhm. No teraz o bohaterów chciałbym zapytać gali. No różne są praktyki na całym świecie, bo to już nie chodzi tylko o Polskę. No ale praktyka z częściową refundacją przygotowań no nie jest częsta. Jak to wyglądało? Była taka w ogóle opcja, możliwość, myślałeś na tym, czy no najzwyczajniej w świecie nie było po prostu z czego tym zawodnikom zrefundować, no bo umówmy się, że no nie wiem jak wielu z nich, ale no na pewno spora część była już w tym szczytowym momencie robienia wagi.
Wszyscy, wszyscy, wszyscy.
No wszyscy, no taka prawda, wszyscy. No.
Słuchaj, nie miałem z czego naprawdę i tak mówię, ledwo wykaraskałem się z tych problemów finansowych. Też kryzys obnażył moje jeszcze nieduże doświadczenie w prowadzeniu biznesu i pokazał to, że reinwestowanie całości środków, górki tak zwanej i tak dalej w nowe rzeczy, w jakieś tam, nie wiem, światła i tak dalej, to nie jest dobra praktyka, bo tak prowadziliśmy ten biznes, że wszystkie patrzyliśmy na to, że on kiedyś zarobi, tak, że to jakby w sensie jesteśmy, ja taki mam też podejście do życia i do wszystkich aspektów, że jak robię coś rok, dwa, trzy, to uważam, że to jest początek i wkładam na razie, tak płacę frycowe za to, że kiedyś coś z tego będzie, tak? Tak podchodziłem do sportu, do wszystkiego. Tak podchodziłem do eventów, też nie szarpałem się na to, że jesteśmy rok czy dwa na rynku i będziemy teraz zarabiali z gal nie wiadomo ile, tylko te środki były reinwestowane, żeby cały czas podnosić poprzeczkę tych eventów i myślę, że to było widać. W ogóle event w Mysłowicach to no tak na pewno był najlepiej przygotowanym eventem z dotychczasowych pod każdym względem. Tam w ogóle to i dla was były niespodzianki, dla mediów.
<laughs>
Oddzielna strefa i na trybunie, w sensie i na płycie, i poza płytą i tak dalej. Zupełnie inny poziom też znowu eventu, nowe pomysły, nowe rozwiązania, większe środki z tego tytułu oczywiście, no ale to pokazało, że nie można tak grać, bo może się wydarzyć coś, czego nikt nigdy nie przewidział i nagle okazuje się, że firma musi być ratowana po prostu. No i tak było w naszym wypadku. My musieliśmy ratować tą firmę w jakiś sposób, żeby zapłacić opłaty stałe, które też mamy i tak dalej. No i nie było też możliwości zapłacić cokolwiek zawodnikom. Nie było też takich zapytań. Doceniam to, że oni na pewno też rozumieją i rozumieli, bo też dzwonili do mnie, w jakiej jesteśmy sytuacji. Natomiast w ogóle ja też tym chłopakom w miarę możliwości pomagam swoimi kontaktami, możliwościami i tak dalej i cały czas staram się w jakiś sposób pracować na ich korzyść i coś im zapewniać w jakiś sposób. Jeden z naszych zawodników z jednej z walk wieczoru dzięki kontaktom organizacji podpisał umowę sponsoringową i co miesiąc teraz w czasie kryzysu jest opłacanym zawodnikiem i ma za co żyć, tak?
Mhm.
Jest taka sytuacja. Dwóch z nich miało coś takiego podpisać bezpośrednio po gali. To miały być wypłaty, wsparcie roczne, comiesięczne na umowę zlecenie jednego zawodnika i półroczne dla drugiego. Też im to w jakiś sposób starałem się zapewnić. No i do tego niestety nie doszło, bo te firmy się wycofały w obliczu kryzysu, ale mówię, jeżeli mogę w ogóle cokolwiek robić dla zawodników i wiem, że na przykład mają ciężką sytuację finansową albo po prostu mnie o to poproszą, to staram się im swoimi kontaktami dopomóc. I w tym, mówię, przy tej gali też miałem im pomagać, natomiast mówię, z tych trzech, którzy mieli dostać wsparcie finansowe długofalowe, dostał tylko jeden. I to też ono niedługo się, że tak powiem, wyczerpie, bo tam na kilka miesięcy to wsparcie otrzymuję. A mówię, a ja jako ja to nie miałem i nie mam na razie budżetu, żeby cokolwiek komukolwiek płacić, natomiast no, gwarantuję to, że mimo że są ciężkie czasy i kolejna gala może być bardzo trudna w realizacji, bo podejrzewam, że niektórzy sponsorzy odejdą całkiem, nie wiem jak naszym sponsorem strategicznym, firmą Plastic Sound, nie wiem jak z nimi będzie, zobaczymy. W każdym razie niemniej jednak, nie bacząc na nasze dylematy finansowe i wyzwania stojące przed organizacją, to zapewniam, że każdy z zawodników przy kolejnej gali dostanie taką garzę, jaką miał dostać. Nic tam nie będziemy renegocjowali, jak niektórzy praktykują, czy obniżali tych stawek, tylko po prostu takie garze, jakie mieli otrzymać, to otrzymają przy kolejnej gali, pomimo tego, że my możemy mieć trudniejszą sytuację, żeby to zapewnić. Tak?
Mhm. No i teraz dwa tematy. No jeden wywołałeś sam. Jak Ta praktyka obniżania zarobków, która ma w prostej linii spowodować, znaczy zależeć od tego być albo nie być gali. Czy według ciebie, jakbyś ty w takiej sytuacji był, no nie byłeś finalnie, ale gdyby byś sobie usiadł z kalkulatorem, z Excelem i wyszłoby, że jeżeli obetniesz chłopakom 30%, no bo o takich procentach się mówiło przy okazji KSW, nie wiem jak to było przy Fenie, 30% gaży, to gala się wydarzy i przyjmijmy, że miałeś gwarancję, przyjmujemy, że masz gwarancję, że zawodnicy zarabiają 70% tego, co im zaproponowałeś, a ty jesteś po prostu dokładnie na zero po gali. To czy byś taką opcję wdrożył, czy jednak nie chciałbyś na zawodnikach tych pieniędzy zaoszczędzać, no w pewnym sensie?
Znaczy wiesz, ja zawsze tak robiłem, że ostatni byłem do, że tak powiem, podziału tej pajdy chleba i często wychodziłem na zero. Wychodziłem też na minusie na galach, a wszyscy byli opłaceni w czasie i terminie i tak dalej. I myślę, że na 8, 7 eventów, które zorganizowaliśmy, czyli szybko licząc ponad... Więc mówię, tam każdy event to jest 10 walk ponad, u nas 13 najczęściej, 10 zawodowych, więc prawie 100 walk zorganizowanych do tej pory i każdy z zawodników zawsze był wypłacony w czasie, terminie i do każdego można zadzwonić i na pewno nie powie złego słowa, więc mieliśmy problemy finansowe już w przeszłości, nawet duże, bo mieliśmy galę na stracie chyba z 50 tysięcy złotych, nawet więcej niż 50, to było prawie 60, a każdy został zapłacony w tygodniu gali, czy tam tygodniu po gali i tak dalej. I po prostu ja wtedy nie zarabiałem, czy ktoś inny nie zarabiał z organizacji, z zarządu, że tak powiem, organizacji, tak? Firma nie zarabiała, a zawodnicy zarabiali. Ja tak na to patrzę, no po prostu jeżeli jesteś przedsiębiorcą i biznesmenem, no to ty musisz robić tak, żeby twój biznes był rentowny w sytuacji, kiedy wszyscy są opłaceni i zadowoleni, to ty jesteś ostatni w kolejce do zarabiania pieniędzy. Jeżeli nie umiesz tego zrobić, albo nie masz narzędzi, żeby tego zrobić w ten sposób, no to lepiej nie robić takiego biznesu, tak? No bo ludzie później o tobie źle powiedzą i w mojej hierarchii wartości zawsze jest wyżej opinia człowieka, czy tam moje nazwisko w ogóle, tak, niż biznes, który robię teraz, może przez 2 lata, może będę robił przez 5, może przez 10, nie wiem, czy przez całe życie, no ale jakby nazwisko idzie za mną przez całe życie, nie?
Mhm. No dobrze, no tutaj w takim razie <clears throat> temat pay-per-view, no bo gorąco dziś o tym temacie, FEN już jakby oficjalnie ogłosił, TFL tak naprawdę zrobiło to pay-per-view, zrobili to pay-per-view, zanim to wszystko się zaczęło, ale byli jakby uprzedzili trochę fakty. Przechodziła ci taka myśl przez głowę w ogóle?
Tak, ale no, wydaje mi się, że nie, właśnie to co chodzi. Nie umiem tak zrobić w tym momencie po krótkiej kalkulacji, szybkiej tego biznesu, żeby z tymi nazwiskami, które mamy w karcie walk, które są bardzo mocnymi nazwiskami sportowymi i wydaje mi się, że duża kariera przed nimi, tak? No nie wiem, tam miał być Kamil Jenel, Tomek Jakubiec, Sebastian Rajewski z Adrianem Kępą, to są wszystko topowi zawodnicy. Topowi, myślę, na miarę Europy i świata tak naprawdę, nie tylko Polski, natomiast ich medialność jest niższa niż zawodników, którzy biją się na Fame MMA czy bili ze mną na FFF-ie i oni być może nie są w stanie sprzedać tyle pay-per-view, żebyśmy z tego wszyscy zarobili. Tak mi się wydaje. Wydaje mi się, że to jest nie do zrobienia w tym momencie. A druga rzecz, że kurczę, no jakoś tak, wiesz, to nie pasuje mi w ogóle organizowanie eventu bez publiczności. To tak jakby zabija to piękno tego MMA i ten doping zawsze jest ważny, szczególnie w walkach jak, nie wiem, Kępa, Rajewski, gdzie miał Kępa być zawodnikiem lokalnym, on tam miał swoich 400 czy iluś kibiców i to jest zawodnik, którego zawsze niesie publiczność, zawsze daje dobre walki, kiedy jest doping i po prostu nie daje się, że tak powiem, wtedy pomimo czasami braku umiejętności technicznych, to na charakterze zwycięża pojedynki, a tutaj by tej publiczności zabrakło. Jakoś tego nie widzę, po prostu nie czuję, tak? No, dla mnie MMA to jest MMA z publicznością i myślę, że dla wielu zawodników też, aczkolwiek wiadomo, że gdyby patrzeć na to w szerszej perspektywie, to i tak dla zawodników ważniejsze będzie regularność walk niż czyli zrobić jakąkolwiek walkę, czy to jest z publicznością, czy bez. Natomiast mówię, podsumowując, na razie nie wydaje mi się, abyśmy to skalkulowali w tym momencie.
Mhm.
Nie wspominam o tym, że sprzedaliśmy na tę galę już wszystkie te bilety i ci zawodnicy, że ci ludzie tych biletów nie zwrócili, bo ja obiecałem, że galę przełożę na ten termin, na to miejsce z tym samym fight cardem i oni te bilety fizycznie mają po prostu.
Mhm. Znaczy ja rozumiem w prostej linii, że najzwyczajniej w świecie ty po prostu czekasz na powrót imprez masowych i jakby armia nie myśli o galach studyjnych.
Na ten moment nie myślimy o galach studyjnych, zgadza się. Natomiast mówię, ja jestem też optymistą, jeżeli chodzi o tą pandemię i wydaje mi się, że w tym roku będzie można zrobić imprezę masową. Jeżeli będę się mylił, to wtedy stanę na uszach i odkręcę, zakręcę, że tak powiem, kijem rzekę i zrobimy coś może studyjnego, coś innego. No, to wszystko się okaże na przestrzeni najbliższych, myślę, 2-3 miesięcy.
Mhm. No wiadomo, że organizacje te topowe w Polsce, czołowe, największe, czyli KSW i FEN, już gdzieś myślą nad tym i już te plany są. No mi gdzieś te zakulisowo już nawet dwie daty śmigają po głowie, także pytanie teraz brzmi, czy chodzi mi o zawodników. Jeżeli się okaże, że najbliższa armia to będzie, nie wiem, wrzesień, październik, no cokolwiek, jakby jesień, generalnie mówimy o jesieni, a twoi zawodnicy, tych, którzy mieli walczyć na tej ostatniej gali, czy na poprzednich, którzy są z tobą gdzieś związani, to jeżeli będą oferty z tych organizacji, to będziesz ich blokował, czy nie?
Już są te oferty. Już są te oferty, bo ci zawodnicy do mnie dzwonią, pytają, co robimy i tak dalej. I odpowiedź jest zawsze u mnie jedna i nigdy nie była inna tak naprawdę, że jakby w sensie rozwój sportowy zawodnika i kariera zawodnika jest nadrzędną wartością ponad inne w tej sytuacji. Ja nikogo nie zablokuję nawet do organizacji czy organizatorów, których w cudzysłowie, że tak powiem, nie mam z nimi najlepszych relacji. Dlaczego? Dlatego, że ci zawodnicy często mają 28, 29, 30 lat i są w szczycie rozwoju karier sportowych. Nie wiadomo, ile lat walk przed nimi i nie chcę zabierać im możliwości, która jest dana raz w życiu, bo to jest jakby jedna kariera w życiu. Nie chcę zabierać im tej możliwości, żeby sprawdzili samych siebie, dokąd mogą zajść, jak daleko mogą się rozwinąć, a będą mogli to sprawdzić tylko i wyłącznie walcząc w miarę regularnie, tak? No bo pewnych rzeczy, pewnych przestojów się później może nie odrobić, więc nigdy nie zablokuję zawodnikowi kariery. Dla, nie wiem, jakby w sensie dobro zawodnika jest w tym momencie ważniejsze niż dobro organizacji, czy organizatora, czy w ogóle już nie wspominam o sympatiach i antypatiach branżowych, bo to wtedy zupełnie nie ma znaczenia w sytuacji, kiedy zawodnik na przykład ma rok nie walczyć, a mówię, jest w szczycie kariery, tak? No, tak jak Sebastian Rajewski, który wystrzelił na przestrzeni ostatniego roku bardzo mocno i potencjał w nim jest bardzo duży, wszyscy to widzą i on teraz potrzebuje regularności walk i czy tam Tomek Jakubiec tak samo. I ja mu teraz powiem, nie no, czekaj jeszcze rok na walkę, bo ja nie robię armii, a ty siedzisz na ławce i nie wiem, trenuj. Też zawodnicy inaczej trenują bez motywacji zewnętrznej w postaci czekającego na nich rywala, więc ta jakość tych treningów jest inna i nie dają wtedy z siebie 100% i jakby nie następuje ten skokowy wzrost ich dyspozycji, który jest w tym momencie i w tym wieku, w tym okresie bardzo potrzebny.
Mhm. A powiedz, czy mówisz, że tych ofert trochę jest, a powiedz, czy jest szansa, że zobaczymy Kamila Jenela na przykład w organizacji na gołe pięści?
Znaczy wiesz, to czy jest szansa, że zobaczymy Kamila Jenela? Zawsze jest szansa na wszystko, tak? Nie wyklucza się żadnych opcji. Natomiast no mi nic nie wiadomo na temat jego walki na gołe pięści w tym momencie jako potwierdzonej czy coś takiego.
Mhm. A, no dobrze, w takim razie jeszcze chciałbym Cię zapytać o to, czym aktualnie się zajmujesz. Powiedziałeś o sklepie, także no jakby, jak to się mówi, antena jest twoja, możesz zareklamować, co i gdzie można od Ciebie kupić, skoro to sklep.
To znaczy, wiesz, to jest takie doraźne rozwiązanie na nie wiem na jaki okres czasu, na pewno na czas ten pandemii. Wiesz, nie było dużo, wiele możliwości wyboru. Jedyna branża teraz tylko idzie, czyli branża kosmetyczna, medyczna, preparaty do dezynfekcji powierzchni i rąk, takie rzeczy oferujemy w swoim sklepie, który mam otwarty w swoim rodzinnym mieście, gdzie teraz jestem i tak krążę między Warszawą a Łukowem i coś tam próbujemy handlować. Natomiast to jest takie, że tak powiem, wiesz, na załatanie dziury, no na to, żeby przeżyć te trudne miesiące. Tym bardziej, że tak jak powiedziałem, no, poprzednia gala była na stracie. Ja już pożegnałem się z karierą wojskową definitywnie i też już nie jestem etatowo w wojsku, więc jakieś tam źródło utrzymania musiałem sobie na szybko wynaleźć. A że jestem kreatywny i mam dość dużo kontaktów, więc zrobiłem to w miarę szybko. Natomiast mówię, to jest taki sklepik bardziej niż coś wielkiego, nawet nie ma czego reklamować, bo nie ma brandu, nie ma nazwy, nie ma marki, nie ma logotypu. No i mam nadzieję, że to jest bardzo doraźne i że szybko wrócą gale albo nie wiem, czym się będę miał zająć wtedy. No. Walkami bynajmniej, może swoimi, bo też mi takie myśli chodzą po głowie. Gdyby inne organizacje robiły walki, a ja bym nie robił, no to wtedy jak najbardziej chętnie bym skrzyżował rękawice z kimś gdzieś w jakiejkolwiek formule tak naprawdę, no bo to jest to, co lubię robić i to, co sprawia mi przyjemność i jeżeli jeszcze z tego mogę trochę zarobić pieniędzy, no to fajnie.
Mhm. No dobrze, Filip, no to co, ja chyba wszystko wiem, wszystkiego się dowiedziałem, obszerne odpowiedzi na wszystkie moje pytania, także cieszy mnie też to, że jakoś się udaje powiązać w tych ciężkich czasach koniec z końcem, jak to się mówi, i idzie to w lepszym kierunku. No bądź miejmy nadzieję, że ten kierunek MMA przede wszystkim się odblokuje nie tylko dla twojej organizacji, ale dla wszystkich organizacji na świecie, bo to też będzie oznaczało, że mamy to całe gówno za sobą, nie przebierając w słowach. Ja tobie dziękuję serdecznie za poświęcony czas i za wywiad, no i pozostajemy w kontakcie.
Powiedziałeś jeszcze, że odpowiedziałem Ci na wszystkie Twoje pytania wyczerpująco. Na jedno nie odpowiedziałem, miałem sprawdzić tą decyzję i już Ci mówię, wojewoda śląski 10 marca, czyli na 3 dni przed imprezą. Pamiętam, że chyba o godzinie 16 To była środa, czwartek, piątek nas dzieli od imprezy, czyli już miałem wyjeżdżać do Mysłowic. Już zawodnicy z Europy byli w kraju, bo tam ściągaliśmy zawodników z wielu krajów w Europie i oni byli już fizycznie, zapłaciłem za ich loty, później za ich loty z powrotem i za krótkie wakacje w Polsce. No to mówię, na ten moment, na 3 dni przed imprezą wojewoda napisał do mnie, że decyzja numer coś tam, coś tam zakazuje organizatorowi Armia Fight Night przeprowadzenia z udziałem publiczności imprezy Minotaur Energia Armia Fight Night, czyli po prostu jedyne, co mógłbym wtedy zrobić, to imprezę bez publiczności.
Mhm.
No i to jakby decyzja była wiążąca jak najbardziej i jednoznacznie stwierdziliśmy, że to jest nierealne do zrobienia i do dzisiaj uważam, że było nierealne.
Mhm. No dobrze, no to co, mamy chyba jasność sytuacji w takim razie, wszystko wiemy i czekamy. No tak naprawdę nic nam innego nie pozostało, bo miejmy nadzieję, że te etapy, które gdzieś tam zostały zapowiedziane przez ministerstwo, będą szybciej niż wolniej po sobie następować, co spowoduje, że te imprezy masowe wrócą w tym roku przede wszystkim, bo ja szczerze to no w masowe to może nie wierzyłem, czy nie wierzę, ja mówię o masowych, czyli o halach normalnych, ale w te takie do 300, do 500, w zależności od obiektu, myślę, że wierzyłem głęboko jeszcze wiosną późną, czy na początku lata, mówię o czerwcu tak naprawdę. No ale w tym momencie chyba trzeba zacząć się modlić za jesienią, czyli za wrześniem, sierpniem, ewentualnie może październikiem, zobaczymy. No oby to wróciło wszystko do normy jak najszybciej i Armia Fight Night też i wszyscy inni organizatorzy. Jeszcze raz, Filip, dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas i za wywiad i do usłyszenia, albo do zobaczenia najlepiej.
No, mam nadzieję do zobaczenia. Dzięki, że zadzwoniłeś i co, no to tego samego sobie życzmy, tak? Do zobaczenia jak najszybciej na gali, normalnej gali z publicznością, z dopingiem, z tą atmosferą, dla której tak naprawdę tam się przychodzi, tak? No bo to jest coś, czego się nie zapomina i za czym ja najbardziej tęsknię po prostu.
Dokładnie tak, dzięki wielkie.
Dzięki, hej.